Stop! sto tysięcy do zatrzymania. Weź kredyt hipoteczny w Santander Consumer Banku i wygraj. Spotkaj się wcześniej z doradcą i odbierz prezent. Program do aranżacji wnętrz.
Wysoka zawartość kakao to nie wszystko, by stworzyć Lindt Excellence. Potrzebne są najszlachetniejsze ziarna kakaowca, mieszane według sekretnej receptury, wiele godzin konszowania oraz doświadczenie i pasja szwajcarskich maître chocolatier. Dzięki temu możesz rozkoszować się wyjątkową symfonią ponad czterystu aromatów, ukrytych w tej bardzo cienkiej tabliczce. Odkryj czekolady Lindt Excellence teraz również z chili.
W Kruk. Jedyny dla brylantów.
U większości dorosłych wcześniej czy później występują problemy ze zdrowiem dziąseł, a zdrowe dziąsła są niezbędne, aby mieć zdrowe zęby. Dlatego polecam Colgate Total. Badania kliniczne przeprowadzone na renomowanych uczelniach dentystycznych dowodzą, że Colgate Total zwalcza płytkę nazębną wzdłuż linii dziąseł i pomaga redukować problemy dziąseł aż do osiemdziesięciu ośmiu procent. Dlatego, by mieć zdrowe zęby, chroń dziąsła.
Colgate Total. Dwunastogodzinna ochrona zębów i dziąseł. Colgate. Polecana przez polskich dentystów. Nowa Astra Sedan. Odkryj nową przestrzeń.
Wiara w reklamę to naiwność. A naiwność może prowadzić do grzechu. Większość Polaków ciągle wierzy, że trzeba płacić za konto osobiste, za kartę do rachunku. Opłaty bankowe to piekielna strata pieniędzy. A przecież w mBanku za prowadzenie e-konta nic nie płacisz. Kartę do rachunku masz za darmo i od teraz bankomaty za granicą bez prowizji. Na całym świecie. Ale nie musisz wierzyć reklamie i facetowi przebranemu za księdza.
Sprawdź sam na w w w kropka mbank kropka p l.
Jest nowym dodatkiem do rodziny. Ale ma niezłe ząbki. Oto Grace, wydra z charakterkiem.
She just bit me.
Dzikie serca kontynuują podróż do świata dzikiej przyrody.
She just didn't look right, and I picked her up, and she's just a bag of bones.
It's not as much fun as I thought it would be.
Ratując Grace we wtorek o dwudziestej pierwszej na Animal Planet.